Cześć, witajcie, jestem Mekski yt. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Hollow Knighta. I tak, to będziemy grali tylko na odcinkach, nie będę grał tego po, poza odcinkami, nie będę na tego tykał poza odcinkami, bo mi nawet tego się nie opłaca tykać poza odcinkami, znaczy się opłaca, ale dla was by to się opłacało, bo byście nie mieli wszystkiego, wszystkiego byście nie mieli całej gry, tylko byście mieli jakieś części. Od razu puszczę tutaj, tutaj filmik. To oczywiście możecie sobie pominąć na odcinku, bo to pewnie tylko niektórych będzie interesowało. Albo w ogóle nikogo, więc wszyscy po prostu pominą. A nasz, naszym celem tej serii w sumie będzie przejście całej gry, zrobienie wszystkich achievementów, no i tyle. Jak na razie, bo może kiedyś, kiedyś mi się zachce zespeedrunować tą grę, albo nie wiem, nie wiem co zrobić, bo z tą serią może być różnie, chociaż bonusowe odcinki pewnie się pojawią jeszcze, bo nie wiem, czy wszystkie achievementy zrobię podczas y, całej serii. Więc na przykład y, się nie zdziwcie, że jeżeli zakończę tą serię w na przykład trzydziestym odcinku na przykład się uda nam ją zamknąć. Załóżmy, że w trzydziestym będzie koniec. I nie zrobię wszystkich achievementów, to będę musiał nagrać yy, na przykład trzy bonusowe filmy, cztery, żeby dokończyć. To zależy od achievementów, ile zostanie. A tutaj, jak możecie zobaczyć, tutaj mamy postać, którą będziemy grać. No, jak się spytacie, a w sumie nie będę nic. W sumie niczego wam nie, za-, nie zagłuszyłem tutaj y, gadając, bo tutaj te postacie nic po prostu nie mówiły. Nic a nic. Więc... Znaczy ta postać, bo to chyba była jedna postać tam. Oczywiście kontrolki musiałem zmienić. Moim zdaniem warto zmienić, chociaż jeszcze myślę, czy nie będę zmieniał.
I teraz omijmy przeciwnika, bo ja go nie muszę pokonywać. Nie mam takiego chyba wymogu, chyba że jest jakiś achievement. Mhm. Okej, tutaj jak będę przytrzymywał H, naładuję sobie ten pasek, co mi się ładuje. Szkoda, że wam nie mogę pokazać. Ale zaraz zobaczycie, bo mi tutaj takie coś się ładuje. Sprowadźmy to na dół. Okej. Spróbujmy tam skoczyć. Nie wiem, no spadłem. Szkoda, dobrze, że tu nie ma full damage'u jeszcze. Czyli, że jak spadnę, nie ma damage'a. I to dodaje mi dodatkowe życie w jakimś stopniu. Okej. I tutaj mi się załadowała tak, takie coś, że mogę, jeżeli przytrzymam teraz H, to sobie będę życie regenerował. Ale że mam full życia, to tego nie zregeneruję. No i właśnie spadliśmy. No i wrócić tędy nie mogę. Zobaczmy coś na dole. Dołem nie przejdę, bo tu są kolce. Chociaż niby się da jakoś odbijać od tych kolców. Jakoś. Ale ja jeszcze nie wiem jak. To po prostu... Po prostu tego nie zrobię. Co my tu mamy? Yy, nic ważnego w sumie. Rozwalmy tu ścianę i przejdźmy dalej. Skoczmy w dół. Ale pusto tutaj.
Eh?
Mogę z nim pogadać? W jakiś sposób? A, na W mogę z nim pogadać.
Udulan. Nato.
Mogę tutaj zapisać grę. Szkoda, szkoda, że tu nie ma języka polskiego w tej grze. Chyba nie ma. Jeżeli jest język polski lub jakieś spolszczenie, to z chęcią bym wgrał, bo nawet tłumaczyć mi się nie chce. A je, je, no nie chodzi mi też o tłumaczenie, bo ja tam z angielskiego to taki nawet niezbyt. Bo niektóre rzeczy wam nie przetłumaczę z angielskiego. Więc jeżeli byś tutaj macie język polski, a wy wiecie, że jest język polski, to, to wy możecie też mnie informować o jakichś rzeczach. Nawet ja nie wiem, czy ja nie powinienem iść najpierw gdzie indziej. Czyli tutaj, bo tutaj mogę coś zrobić. Te drzwi się otworzyły, okej, to tutaj będę mógł później wrócić. Dobra, to spadnijmy w dół. Teraz w prawo czy lewo? Pójdźmy tu. Mogę to zaatakować? Mogę. Czy to będzie chodziło do góry nogami? Oczywiście, że tak. Bo to by chodziło do góry nogami najpewniej. Zobaczmy, co jest tutaj. Nie wiem, czy ja w tą stronę powinienem iść. Co to jest w ogóle? Jeżeli, jeżeli pewnie będę mógł wrócić tam. Aha. Aha. Ja spadłem po prostu na dół. Okej, teraz przytrzymam H, żeby sobie zregenerować życie. I tu jest przejście na dół, więc od razu przejdźmy. Nie będę tam na górze się bawił, choć mogę wrócić. Ale nie mam potrzeby. Co ty robisz?
Ho, dan chatsra.
Mhm. Czy chcę kupić mapę? No, kupię tą mapę. Na tabie mogę otwierać mapę. No dobra, i w inwentory mogę sobie patrzeć.
Choco le kerek dis.
Okej, to już... Czyli to od niego mogę kupić mapę. Na I. Okej, mapa.
Tu mam atakowanie na... Okej. Okej, jak przytrzymam tab, to mogę zobaczyć mapę. Ale pewnie i tak z tej mapy nic nie zrozumiem. Więc pewnie będę potem i tak polegał na was, gdzie, jeżeli wy graliście w tą grę. Gdzie iść? Tędy nie przejdę już. Chyba że nie spadaj, bo tam coś mo- może być. No, nie, nie. Wróć tam. Czyli muszę iść tędy. Mhm. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Po tej stronie... Co to jest? Okej, okej, miałem przejść jak najszybciej. Rozumiem. Nie, nie miałem spadać. Dobra. A, i to jest miejsce też spawnu mojego. To, to trochę tak... O, drzwi choć się otworzyły. Sklep.
<sighs> Bapanada.
Co mogę w sklepie kupić? Broń. Jakieś różne rzeczy. Okej. Myślę, że z tego potem skorzystamy. Wiem, że na tym odcinku mało co robię, ale... Ale po prostu ja nie wiem, nie wiem zbytnio dużo o tej grze. Bo jakby, wiadomo, bym mógł sobie wszystko na YouTubie obejrzeć to, to tego Hollow Knighta bym mógł sobie na YouTubie obejrzeć u jakiegoś twórcy i po prostu zobaczyć co i jak, ale moim zdaniem nie miałoby to sensu. Zejdźmy na dół. Nie obrywając, chciałem powiedzieć. Zejdźmy w dół. To mogę sobie nabić... Te, tak, mogę nabić sobie regenerację przy okazji. A, tu nie mogę tak się, się odwracać.
Chociaż w jakiś sposób mogę to robić, ale... Czy chcę tą regenerację to odnawiać? Raczej nie, więc przejdźmy sobie od razu niżej. Zobaczmy, czy tą mapę muszę jeszcze raz kupić. Bo jeżeli muszę jeszcze raz kupić,
O, tam ciacra.
to trochę szkoda, że bym musiał dotrzeć do ławki. Nie muszę, tak? Nie, nie muszę, czyli... Idziemy tędy, bo tam jest parkour po prostu tutaj. Idźmy tu. Okej, mamy wybór znowu iście w dół lub w górę. Idę w górę. Okej. Czyli... A tu coś jest? Nie. Tu sobie... Czyli tu mamy monety po prostu. Ja to na to będę mówił monety. Chyba, że tu nie dostaję... Chociaż nie wiem, co to jest. No chcecie, napiszcie, co to jest. Bo wy możecie się znać. Możecie się znać na tym bardziej. Bo wy mogliście u innych oglądać Hollow Knighta i po prostu przyszliście do mnie oglądać Hollow Knighta od kogoś innego lub po prostu jesteście nowi z tą grą, to po prostu nie mówcie, bo ja... I nie zadawać mi pytań o tej grze, bo ja nie wiem. Czy to jest taki boss? Jakby... Bo tu są przejścia zamknięte. Rozumiem. Trzy razy go walnąłem. Jest teraz ich dwóch. Rozwalmy tego jednego najpierw. Ale przy okazji może nie rozwalamy siebie. Jestem na hita. To jest bardzo zły pomysł, co ja chcę zrobić. No właśnie, bo mój pomysł by skończył właśnie tym. Okej, czyli to jest dobra, to już wiem. Niestety wam nie mogę tego przyciąć, bo pewnie bym już wam materiał przyciął ten, jak sobie idę tam. Pójdę tędy. Mm-mm. Idę tu. Walną mnie niestety. Ajajaj. No szkoda trochę.
Muszę sobie zregenero-, regenerację sobie odnowić. W taki sposób sobie regeneracji nie odnowię. A to co jest? Może lepiej idźmy tam na dół. Pewnie i tak prędzej czy później będę musiał tam iść, bo te przejścia będą jakoś łączone. Ale jak na razie wolę pójść tą drogą, którą szłem po prostu. A co to jest? Nie wiem, co to było. To, to, to byłem, było, byłem ja w tej postaci, tylko że w wersji martwej już. No i znowu to samo zrobiłem. Znowu zrobiłem ten błąd. Zrobiłem błąd. Dobra, pójdź, zmienię kierunek. Idę tędy. Chociaż, żeby nabić sobie, albo nie. Wykorzystamy to, żeby nabić sobie regenerację. Nie no. Musiałeś nie walnąć dwa razy. Daj mi się chociaż zregenerować. Dobra, mamy chociaż z powrotem H P. Czyli warto pokonywać pokonywać tych przeciwników jednak, żeby mieć tą regenerację całą. Dobra, mam jakąś część regeneracji, więc myślę, że po prostu przejdę sobie tam na dół. Mam nadzieję, że ten cień mnie nie bije. Nie, on mnie bił. Okej, teraz dwa będą. Po razie oberwali. Yy, muszę użyć regeneracji. Regeneruj się.
I co teraz? Dobra, przejścia są dalej. Coś stanie, jak pójdę. Dobra, idę w górę. Idę w górę. Co to jest? A, tu mogę sobie zregenerować sobie życie i wziąć z tej wody sobie maksymalnie, maksymalne odnowienie życia. Okej, okej, spoko. Myślę, że takie miejsca się przydadzą dla mnie. Muszę z nim się bić? Nie muszę. Więc idę sobie tu. Idę w górę. Nie, zostałem tu. Dobra. W górę nawet nie mogę iść, więc jeszcze przejdę tutaj. Zobaczę kawałek. Choćby kawałek. Niepotrzebnie. Jak widzicie, głupio tracę życia. Bardzo głupio. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ponieważ ja już muszę kończyć tutaj. Myślę, że następny odcinek na pewno nagram. Mam nadzieję, że chociaż yy, się bardziej nauczę grać w tą grę. Chociaż nie będę grał poza odcinkami, będę grał tylko na odcinkach. Ale myślę, że jakoś się uda nam tą grę przejść. Nie wiem, jak chcę przejść tą grę. Ale na pewno wiem, że chcę. Nawet specjalnie tutaj zginę sobie. Bo ja tutaj chcę wrócić do ławki tutaj. Dobra, więc co, to na tyle. Widzimy się w następnym odcinku z Hollow Knighta. Koniec odcinka. Na razie.